Cześć! W tym odcinku pokażę Wam, jak zhakować i zmodyfikować oprogramowanie w wyświetlaczu do e-bike'a. Dzięki temu wykorzystamy istniejące urządzenie i wgramy do niego własne oprogramowanie, które możemy dowolnie spersonalizować tak, aby na przykład wyświetlało naszą grafikę lub posiadało funkcje, które potrzebujemy. Tak zhakowany i przerobiony wyświetlacz wykorzystam w naszym autorskim projekcie M P E, czyli komputerze pokładowym do rowerów i pojazdów elektrycznych, o którym więcej możecie poczytać na stronie e bike computer kropka com. Do tego odcinka wybrałem wyświetlacz firmy A P T, model pięćset sześćdziesiąt C. Dlaczego ten wyświetlacz? Otóż dlatego, że potrzebuję małego wyświetlacza, a już znam wyświetlacze tej firmy. Znam modele osiemset pięćdziesiąt C i osiemset sześćdziesiąt C. Te wyświetlacze wyróżniają się tym, że da się do nich wgrać wsad z oprogramowaniem bez otwierania tego wyświetlacza. Każdy bez zaplecza technicznego i programistycznego może zaktualizować oprogramowanie w tych wyświetlaczach w swoim domu. Oczywiście ktoś wcześniej musi najpierw zhakować ten model wyświetlacza i stworzyć do niego oprogramowanie. Tym właśnie zajmiemy się w tym odcinku. Dodatkowo wyświetlacz ma dość szeroki zakres napięcia zasilania od piętnastu do sześćdziesięciu ośmiu woltów, co czyni go dobrym wyborem przy zastosowaniu w rowerach elektrycznych. Nie przedłużając, przejdźmy już do tematu odcinka. Żeby napisać program, który wgramy do wyświetlacza, musimy się dowiedzieć, jaki mikrokontroler nim steruje oraz jakie i jak podłączone są peryferia do pinów tego układu. Aby to zrobić, musimy oczywiście otworzyć obudowę i zbadać urządzenie. Ten wyświetlacz jest szczelnie zaklejony, więc jedyna opcja to użycie narzędzi i rozpiłowanie obudowy. Ja wykorzystałem do tego mini szlifierkę z tarczką do cięcia. Przy tym zabiegu należy bardzo uważać, zwłaszcza w okolicy taśmy wyświetlacza, którą łatwo uszkodzić. <laughs> Nie pytajcie, skąd o tym wiem. Po otwarciu ukazuje nam się wyświetlacz i płytka P C B z komponentami elektronicznymi. Widzimy, że w środku znajdują się między innymi wyświetlacz L G L H dwieście dziewiętnaście W Q jeden, ma on dwa i dziewiętnaście cala przekątnej, ma rozdzielczość dwieście czterdzieści na trzysta siedemdziesiąt sześć, to jest wyświetlacz T F T. Steruje nim mikrokontroler G D trzydzieści dwa F sto trzy R C T sześć, to jest Cortex M trzy z czterdziestoma ośmioma kilobajtami ramu i dwieście pięćdziesięcioma sześcioma kilobajtami flashu w obudowie L Q F P sześćdziesiąt cztery. Obok mikrokontrolera widzimy kwarce osiem megahercowy i trzydziestodwumegahercowy. Jest też pamięć EPROM H T dwadzieścia cztery L C zero cztery czterokilobajtowa z interfejsem I square C. Mamy złącze do programowania i debugowania JTAG S W D. Mamy przetwornicę D C D C X L Semi X L siedem tysięcy pięć A od pięciu do osiemdziesięciu voltów zasilania, jest to przetwornica typu step down.
Mamy też tutaj regulator liniowy siedemdziesiąt osiem M zero pięć, pięciowoltowy. Obok niego jest zaraz regulator A M S jeden jeden siedem trzy trzy, trzy i trzy dziesiąte wolta. No i jest też mnóstwo elementów pasywnych, kondensatorów, rezystorów. Tutaj nie będziemy już ich wymieniać. Również widzimy za to, jak podłączone są przewody i który kolor do czego służy. Mamy tutaj cztery przyciski, z których jeden to włącznik. Mamy komunikację U A R T, R X T X i mamy zasilanie B A T in, mamy switch, czyli B A T out i mamy G N D masę. Po włączeniu wyświetlacza na tym przewodzie, który jest oznaczony jako switch, pojawia się również napięcie baterii, którym możemy zasilić pozostałe urządzenia w naszym rowerze, na przykład komputer M P E lub sterownik. Sam mikrokontroler to GigaDevice G D trzydzieści dwa F sto trzy R C T sześć. W dużym uproszczeniu można powiedzieć, że jest bliźniaczo podobny do S T M trzydzieści dwa F sto trzy R C T sześć. Jest na tyle podobny, że możemy korzystać ze środowiska programistycznego przeznaczonego dla popularnego S T M trzydzieści dwa, a jako cel możemy wybrać właśnie S T M trzydzieści dwa F sto trzy R C T sześć. Ja będę korzystał ze środowiska System Workbench for S T M trzydzieści dwa od firmy A C sześć. Będę korzystał z biblioteki Standard Peripheral Library. Wiemy już, jakie mamy komponenty. Teraz potrzebujemy wiedzieć, do których pinów mikrokontrolera podłączone są poszczególne układy. Płytka jest dwuwarstwowa i dosyć dobrze widać, jak biegną ścieżki. A tam, gdzie nie widać, posłużymy się multimetrem i zbadamy ciągłość obwodu. Rozpiskę i numerację wyprowadzeń znajdziemy w datasheetie od mikrokontrolera. Przykładowo sprawdźmy teraz, gdzie podłączony jest przycisk plus. Przycisk plus to jest ten czerwony przewód i od niego idzie tutaj cienka ścieżka. Idzie ona tutaj pod tym białym przewodem. Tutaj ją widzimy. Idzie w lewo i dochodzi do przelotki, która nas kieruje na drugą stronę płytki. Do tej właśnie przelotki. Na drugiej stronie odnajdujemy właśnie drugą część tej przelotki. Lecimy dalej po ścieżce. Widzimy, że ścieżka dochodzi do kondensatorów filtrujących i dochodzi do nóżki mikrokontrolera, siódmej od dołu po prawej stronie. Gdy otworzymy sobie instrukcję, zobaczymy, że ta nóżka to jest nóżka P A siedem, czyli port A, pin siódmy. Po prześledzeniu wszystkich ścieżek otrzymujemy następujący układ połączeń. Wyświetlę go tutaj na ekranie, nie będę wszystkiego po kolei omawiał. Każdy wyświetlacz przy uruchomieniu urządzenia musi zostać zainicjowany specjalnym ciągiem następujących po sobie komend. Gdy budujemy od zera urządzenie, to dobieramy wyświetlacz u dystrybutora i korzystamy z instrukcji obsługi i programowania danego wyświetlacza. Jest tam napisane, z jakiego sterownika korzysta wyświetlacz i jakie komendy przyjmuje dany sterownik. W tym momencie, gdy hakujemy wyświetlacz, konkretnie do tego urządzenia pięćset sześćdziesiąt C mamy tylko symbol wyświetlacza L G L H dwieście dziewiętnaście W Q jeden. Spróbujmy zatem znaleźć do niego instrukcję w internecie. Przeglądając internet szybko natrafimy na tą instrukcję, czyli ten z angielskiego datasheet. Niestety okazuje się, że w instrukcji nie ma napisane, z jakiego konkretnie sterownika korzysta ten wyświetlacz. Są tylko opisane pewne komendy inicjalizacyjne, ale za choinkę nie chciały mi działać wpisane do programu. Postanowiłem, że odczytam procedurę startową wyświetlacza przy pomocy analizatora stanów logicznych. Kupiłem specjalnie do tego celu analizator Kingst L A pięćdziesiąt szesnaście za dziewięćset osiemdziesiąt złotych. Nie muszę znać wszystkich komend sterownika, wystarczą mi tylko dokładnie te, których teraz używa mikrokontroler do uruchomienia wyświetlacza. W pierwszej chwili pomyślałem, że przylutuję cienkie przewody do płytki P C B i do nich podłączę analizator. Podobnie zrobiłem we wyświetlaczu osiemset pięćdziesiąt C. Niestety, szybko porzuciłem ten pomysł dla tego wyświetlacza, gdyż ścieżki są na tyle cienkie, a złączka na tyle mała, że moją lutownicą i moimi zdolnościami, które posiadam, nie dam rady tego zrobić i tylko uszkodzę niepotrzebnie płytkę. Postanowiłem więc, że zbuduję przejściówkę w postaci kolejnej płytki P C B ze złączkami, do której będę mógł się wygodnie podłączyć analizatorem stanów logicznych. Na szczęście w instrukcji wyświetlacza jest pokazana ta złączka, jest oznaczony pin pierwszy oraz jest napisane, jaki symbol producenta posiada ta złączka. Jest tutaj napisane, że to jest złączka J A E A A zero siedem S zero dwadzieścia V A jeden. No i niestety tutaj okazuje się, że nie mamy na tyle szczęścia, gdyż taka złączka jest niedostępna. Ale dziwnym trafem, jako podpowiedzi sklepu, wszedłem w kartę katalogową innej złączki tego producenta do złączki o symbolu W P siedem A S zero dwadzieścia V A jeden R osiem tysięcy i bingo! Ta złączka ma takie same rozmiary i kształt jak ta we wyświetlaczu pięćset sześćdziesiąt C, no i jest dostępna. Niestety jest dostępna tylko w U S A, no a ja mieszkam w Polsce, także niestety będzie drogo. W każdym razie zamówiłem taką złączkę męską i żeńską, co wyniosło razem z dostawą sto dwadzieścia złotych. Zaprojektowałem płytkę P C B, która umożliwi mi jednoczesne podłączenie wyświetlacza i analizatora stanów logicznych. Płytkę zamówiłem we firmie J L C P C B z Chin razem z towarem do budowy mojego komputera pokładowego M P E. Więc powiedzmy, że nie zapłaciłem za transport, bo i tak coś bym u nich zamawiał. Same płytki bez transportu w ilości pięciu sztuk kosztowały dziesięć złotych. Nieprostym zadaniem okazało się przylutowanie złączek serii W P siedem. Są bardzo małe, odstępy od środka do środka kolejnej nóżki to tylko cztery dziesiąte milimetra.
Dla porównania kładę obok niego zapałkę, żebyście mogli zobaczyć, jakie to jest małe. Oczywiście dla chcącego nic trudnego, po chwili lutowania mamy przylutowane złączki i gold piny do podłączenia analizatora. Możemy teraz uruchomić analizator stanów logicznych i odczytać dane. Tak jak wspomniałem wcześniej, używam analizatora Kingst L A pięćdziesiąt szesnaście, szesnastokanałowy, częstotliwość akwizycji do pięciuset megaherców. Odczytałem dane wysłane do wyświetlacza i wyglądają one następująco. Co ciekawego możemy zauważyć? Gdy odczytamy protokół, rozpoczynając od bitu najmniej znaczącego, L S B, to otrzymamy same bzdury. Okazuje się, że protokół komunikacyjny dla komend sterujących tym wyświetlaczem ma przesunięcie bitowe o jeden w lewo. Dlatego pierwszy bit danych na analizatorze protokołu sześć tysięcy osiemset w programie Kingst Vis ustawiamy na kanał pierwszy, a nie na kanał zero. Po takim ustawieniu dekodera protokołu w analizatorze widzimy komendy prawie takie same jak w instrukcji do wyświetlacza. Okazuje się, że w instrukcji zabrakło jedynie informacji o przesunięciu bitowym o jeden w lewo. Być może dla kogoś bardziej doświadczonego niż ja to jest oczywiste, ale dla mnie nie było i bez analizatora stanów logicznych na pewno bym do tego nie doszedł. Oprócz danych przesłanych w sekwencji startowej widzimy również, z jaką prędkością są przesyłane i ile czasu trwają impulsy. Jest to bardzo ważne, gdyż nie możemy zbyt szybko wysyłać komend, gdyż wtedy wyświetlacz nie nadąży ich odczytywać. Będziemy dążyli, aby nasz program wysyłał komendy z podobną prędkością i aby impulsy trwały podobną ilość czasu. Zresztą akurat te dane są podane w instrukcji od wyświetlacza i jest tam napisane, jakich wartości nie można przekraczać. Na płytce P C B pięćset sześćdziesiąt C mamy wyprowadzone pady do programowania i debugowania JTAG S W D. Tak jak w przypadku wyświetlacza osiemset pięćdziesiąt C, kolejność jest taka sama. Od lewej do prawej mamy masę, reset, zegar, dane i napięcie zasilania. Ja się do nich dla wygody przylutowałem przewodami i podłączyłem do przejściówki S T-Link V dwa. Mając dane, które zdobyliśmy do tej pory, możemy już przystąpić do napisania naszego programu testowego witającego się ze światem, czyli słynnym Hello World. Oczywiście, żeby nie przedłużać tego odcinka, nie będę pokazywał krok po kroku, jak powstał ten program, tylko pokażę, skąd można go pobrać, zaimportować do naszego środowiska programistycznego, skompilować i wgrać do urządzenia. Przygotowałem repozytorium na GitHubie, w którym udostępniłem właśnie te projekty dotyczące wyświetlaczy A P T i komputera M P E i ebikecomputer kropka com. Odpalmy nasz system Workbench for S T M i importujemy projekt dla S T M trzydzieści dwa F sto trzy R C T sześć, kompilujemy projekt i uruchamiamy.
Do mikrokontrolera jest wgrany bootloader firmy A P T, który umożliwia wgranie przy pomocy oprogramowania A P T Burn Tools V jeden cztery, niestety tylko dla Windows, wsadu bin do mikrokontrolera poprzez interfejs U A R T wyprowadzony na złączkę wyświetlacza. Metodą prób i błędów, kompilując program z domniemanymi wartościami, doszedłem, że aby to było możliwe, to w kodzie programu musimy przesunąć punkt startowy pamięci flash o szesnaście kilobajtów. We wyświetlaczach osiemset pięćdziesiąt C i osiemset sześćdziesiąt C było to dwadzieścia kilobajtów i parametry od tamtych wyświetlaczy zastosowane do tego pięćset sześćdziesiąt C niestety skutkowałyby brakiem uruchomienia programu. W moim repozytorium, oprócz programu Hello World do wyświetlacza pięćset sześćdziesiąt C znajdziecie pełne oprogramowanie do wyświetlacza do projektu komputera M P E ebikecomputer kropka com. Możecie je pobrać i skompilować tak samo jak przykład pokazany przed chwilą, czyli Hello World pięćset sześćdziesiąt C. W jednym projekcie znajdują się konfiguracje pozwalające na skompilowanie kodu pod wyświetlacze pięćset sześćdziesiąt C, osiemset pięćdziesiąt C i osiemset sześćdziesiąt C. Zapraszam wszystkich do modyfikacji i ulepszenia tego kodu pod własne potrzeby. Jeżeli macie ochotę, to podzielcie się ze mną swoimi ulepszeniami, a ja być może wciągnę je do oficjalnej wersji. Jeżeli chcielibyście więcej odcinków z serii programowania tych wyświetlaczy, to dajcie znać w komentarzach, co konkretnie by Was interesowało, bo to jest temat bardzo obszerny. Inspiracją do zabawy z wyświetlaczami firmy A P T był dla mnie projekt openSourceEBike Firmware do napędów T S D Z dwa, którego inicjatorem był Casciano. Dziękuję wszystkim zaangażowanym w ten projekt za publikację materiałów w formie open source. To daje inspirację do tworzenia podobnych projektów, chociażby właśnie takich jak ten, który jest tematem dzisiejszego odcinka. Dzięki temu, że mogłem się opierać na tamtym projekcie, całkowita adaptacja oprogramowania do potrzeb mojego projektu M P E zajęła tylko około trzystu godzin pracy, co daje około dwa miesiące pracy na pełen etat, zamiast szacuję około roku. Oczywiście zakładając, że ma się wiedzę w zakresie elektroniki i programowania mikrokontrolerów S T M trzydzieści dwa. Skoro już o podziękowaniach mowa, to dziękuję również mojemu koledze Maciejowi Gibowiczowi, który jako specjalista od programowania S T M trzydzieści dwa pomógł mi poogarniać większość spraw w tym kodzie. W tym odcinku to już jest wszystko. Mam nadzieję, że był dla Was ciekawy i inspirujący. Teraz już dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!